Siemano, z tej strony Zuko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już drugim odcinku informacyjnym. Słuchajcie, chciałbym tutaj ogłosić parę spraw i jedną najważniejszą informację, ponieważ wracam na działalność YouTube, tak, wracam do nagrywania filmików, już mam czas, mogę nagrywać. Więc czemu nie było filmów? Słuchajcie, nagrałem odcinek 4 miesiące temu, chyba 4 miesiące temu około, że jest długa przerwa, tak. I ta długa przerwa trwała <laughs> właśnie tak długo. Czemu? Ponieważ musiałem się uczyć, żeby po prostu dobre oceny były na koniec roku szkolnego, no i w ogóle. Drugie to było, jak się zaczęły wakacje, tak. Chciałem wrócić do nagrywania, więc nie było czasu co chwilę do kuzyn, jak do kuzyna to nad morze i do innych rzeczy w ogóle, żeby się rozerwać i odpocząć. No i rozpoczął się rok szkolny i zaczęły się tutaj <clears throat> na początku ładne, fajnie, może nagram i walnęły się pierwsze sprawdziany. Tak, to trzeba się pouczyć trochę. <clears throat> No i czwarty już powód to jest sprzęt. Tak, sprzęt mi nie odpowiadał, Fraps, <clears throat> jak i tak samo słuchawki i laptop trochę się tam porobił. No i nie mogłem nagrywać, ale już mogę nagrywać i słuchajcie, będą wrzucane filmiki, już planuję nagrać filmiki, więc nie bójcie się, będą. Więc słuchajcie, jakie odcinki będą? Będą, kiedy będę miał czas i postaram się wrzucać je w weekendy po 2-3 filmy tygodniowo. <clears throat> Serie, jakie będę serie nagrywał? Oczywiście Minecrafta mody, będę nagrywał jakieś modyfikacje, ponieważ widać, że dużo oglądalność mają. Może pojawi się jakiś Minecraft na modyfikacjach, może moją paczkę modów, choć nie wiem, czy jest jeszcze stabilna, bo trochę stara jest. <clears throat> A jeśli nie, to na innej paczce modów bardzo chętnie nagram coś. <clears throat> Następne to minigierki, tak, Minecraft Minigames ostatnio idzie w górę, <clears throat> więc dużo ludzi ogląda minigamy. Myślę Hide and Seek, Blitz Survival, TNT Run, no i inne. <clears throat> Przepraszam, że tak kaszę, ponieważ jestem trochę przeziębiony. Ale to nie powinno przeszkodzić w filmach. Oczywiście też inne gry, nie chcę tylko Minecrafta nagrywać, chciałbym Battlefield Heroes też nagrać. Zacząłem ostatnio grać i mi się spodobało, może nagram, piszcie, jeśli chcecie inne gry, może te. No i ciekawe pomysły, różne, na przykład jak zbudować coś, jak jakieś pomysły, jak mówię, jak zbudować coś, jakieś pomysły, albo ciekawostki. Dobrze, no i to tyle, ile chciałem powiedzieć w tym odcinku. Piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli serię, co o tym sądzicie i co bym miał zmienić. <clears throat> Także ja się z wami żegnam. Do pierwszych odcinków. Trzymajcie się. Cześć, na razie.